Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Agnieszka Olszewska i jestem założycielką Edison Primary School. Nasza szkoła powstała w dwa tysiące trzynastym roku i już wówczas odpowiadała na wyzwania dwudziestego pierwszego wieku i potrzeby współczesnego ucznia. Jednakże te wyzwania spowodowały, że zaczęliśmy się zastanawiać, jakich konkretnie kompetencji potrzebuje nasz uczeń, aby dobrze radził sobie, aby był dobrze przygotowany do życia w przyszłości. Zdecydowaliśmy się na wdrożenie nowych technologii do naszego programu nauczania. Ten proces oczywiście był, to nie był, to był długi proces i zaczął, rozpoczął się w dwa tysiące szesnastym roku, jednakże w zeszłym roku został on doceniony i wyróżniony tytułem Apple Distinguished School za unikalną implementacji, implementację technologii do naszego, do naszego programu nauczania. Misją naszej szkoły jest kształcenie uczniów, tak aby oni odważnie i pewnie mogli zdobywać świat. Dlatego dzisiaj korzystamy z technologii jutra i kształcimy kompetencje przyszłości. Nasi uczniowie oczywiście są największą, największym potwierdzeniem skutecznością, yy, największym potwierdzeniem skuteczności obranej yy, drogi, ale także naszą największą dumą. Jakbym mogła powiedzieć o ich cechach charakteru, to na pewno są samodzielni, sprawczy, zaangażowani, potrafią krytycznie myśleć i rozwiązywać problemy przy użyciu, używając najnowszych technologii. Trzeba podkreślić również, że są bardzo empatyczni i kształtują świat wokół siebie na taki, w jaki chcieliby żyć. Chciałabym teraz opowiedzieć trochę więcej o naszej wizji edukacji, jak ona wygląda w praktyce, więc zawsze dla nas najważniejszy jest uczeń. Uczeń jest w centrum, dlatego że szkoła jest dla ucznia, nauczyciele są po to, aby tego ucznia wspierać. Nasze relacje z uczniami budujemy na zaufaniu i partnerstwie. Jesteśmy szkołą, która jest jedną z pięciuset szkół na świecie, Apple Distinguished School, uznawaną jako ośrodek doskonałości i innowacyjności w dziedzinie edukacji. Realizujemy dwie podstawy programowe, polską i brytyjską podstawę, aby dać naszym uczniom jak największy wachlarz możliwości w kontynuacji edukacji na wyższych poziomach. Skupiamy się na modelu STEAM, na kompetencjach przyszłości i projektach interdyscyplinarnych łączących wiele przedmiotów. Wykorzystujemy metody takie jak Challenge-Based Learning, które uczą samodzielnego i krytycznego, samodzielnego myślenia i krytycznego, z krytycznego myślenia i samodzielnego rozwiązywania problemów. Nie dajemy uczniom gotowych rozwiązań, ponieważ ich wiedza jest na wyciągnięcie ręki, a my umożliwiamy im to poprzez narzędzia które są im, które towarzyszą im codziennie w tym procesie edukacyjnym. Interactive Class, korzystamy z narzędzi, platform, aplikacji sprawiających, że edukacja jest bardziej spersonalizowana, umożliwiająca nam pracę w grupie, pracę indywidualną, a także interaktywną komunikację. Powiem teraz troszkę o tym procesie, jak to się zaczęło i jak trwał cały proces wdrażania nowych technologii, bo w dwa tysiące szesnastym roku łącznie z całą kadrą zaczęliśmy się zastanawiać, w, jaki, w jakim kierunku zmierza edukacja, w jakim kierunku zmierza świat i wiemy dzisiaj, że to jest po prostu bardzo nieprzewidywalne. My nie jesteśmy w stanie tego określić, jak będzie wyglądał świat za pięć, a co dopiero za dwadzieścia lat. Dlatego postanowiliśmy wyposażyć naszych uczniów w takie narzędzia, w takie kompetencje, które będą pozwalały naszym uczniom w przyszłości odnaleźć się w tym, w tej, w tej pewnej zmienności i w takim świecie technologicznych i cyfrowych przemian przede wszystkim. Widzieliśmy też, że tradycyjne metody pracy bywają już jednak zawodne i niewystarczające i jeżeli, jeżeli szkoła, która podąża za uczniem, ma rzeczywiście stawiać na taką niezależną i spersonalizowaną edukację, no to musi podążać za tymi światowymi trendami. Zdecydowaliśmy się na wdrożenie do naszej, naszego programu nowych technologii, z, z, przede wszystkim też ze względu na to, że one bardzo rozbujają, rozbudzają ciekawość, rozwijają zainteresowania i podnoszą efektywność pracy. Najważniejsze działania, które musieliśmy podjąć, to opracować spójną koncepcję wykorzystania nowych technologii na wszystkich przedmiotach, czyli opracować pewną strategię działania, określić pewne kryteria, ale także minimum programowe, czyli ilość lekcji w dany, na danym przedmiocie z wykorzystaniem, w tym przypadku iPadów. Szkolenia, które musieliśmy precyzyjnie zaplanować, tak aby każdy nauczyciel mógł być przygotowany i wyposażony w odpowiednie kompetencje, aby mógł tworzyć swoje własne materiały cyfrowe. Bardzo długo musieliśmy skupić się na takim planie, planie rozwoju każdego nauczyciela. Każdy nauczyciel u nas ma swoją ście-, karierę, ścieżkę rozwoju zaplanowaną tak, aby sprostać, aby ona była spójna z wizją naszej szkoły. Oczywiście zakupiliśmy sprzęt który umożliwiał nam te wszystkie działania, a także stworzyliśmy platformę do wymiany doświadczeń i pomysłów, która, na, dzięki której nauczyciele mogli wymieniać się swoimi doświadczeniami, ale także inspirować się nawzajem. Odbyliśmy wiele, wiele wizyt w, szko- w szkołach Apple Distinguished School, aby zobaczyć, jak te szkoły funkcjonują w praktyce i czy my jesteśmy gotowi też na, na takie działania w naszej placówce. Natomiast głównym takim najważniejszym czynnikiem wdrożenia tych nowych technologii, no oczywiście były badania, które nazwaliśmy kryteria sukcesu. One były wykonane przez zewnętrzne instytucje i które pokazywały nam, w którym miejscu jesteśmy i jaki mamy cel. Te badania wykonujemy, wykonujemy co roku. One pozwalają nam przede wszystkim monitorować rozwój naszej szkoły, monitorować sposób, w jaki uczymy, efektywność tego, tej edukacji wykorzystaniem tych, tych narzędzi. Szkolni sojusznicy, oczywiście my stworzyliśmy taki zespół, który odpowiadał za całościowe wdrożenie nowych technologii w szkole. Natomiast no, oczywiście wszyscy nauczyciele byli, byli i zawsze są zaangażowani w cały proces. Bardzo nam pomagali również trenerzy Apple Polska, a także przedstawiciele firmy Cortland Edukacja. Największą trudnością, bo o tym <laughs> też trzeba głośno mówić, oczywiście okazała się dostęp do internetu i ta trudność niestety towarzyszy nam do dzisiaj, bo przy takiej liczbie sprzętu, jeżeli wszyscy w danym jednym czasie próbują, próbują prowadzić lekcje, to rzeczywiście ten, ta, ta przepustowość jest, jest utrudniona. Nad tym oczywiście pracujemy przez cały czas i staramy się znaleźć najlepsze rozwiązania, aby, aby z tą trudnością sobie poradzić. I początkowa trudność, którą uznawaliśmy za trudność, to przekonanie wszystkich, i zarówno rodziców, jak i nauczycieli do, do tej spójnej wizji edukacji, ale po dzisiejszych badaniach również też widać, że rodzice, którzy byli poniekąd największymi przeciwnikami na początku, ponieważ jakby też nie wyobrażali sobie tej edukacji takiej, takiej, na takim poziomie z wykorzystywaniem tych nowych technologii, to dzisiaj są nasi najwięksi zwolennicy. Dlatego pewnie też, że widzą, jakie efekty przynosi taka edukacja i zastosowanie nowych, nowoczesnych narzędzi w edukacji.
Oczywiście największym sukcesem naszej szkoły są nasi uczniowie i, i to, w jaki sposób oni funkcjonują i jak są sprawczy, jak sobie ze wszystkim doskonale radzą, jakie odnoszą sukcesy na każdym polu. Jest, i są zdecydowanie naszą największą dumą. Natomiast te mniejsze sukcesy, które też, o których też warto mówić, to takie jak prezentacja naszej szkoły na konferencji Edukacja to Relacja, gdzie mieliśmy możliwość zaprezentowania właśnie pewnych, pewnych stylów uczenia się, wykłady edukacji przyszłości na targach edukacyjnych, a także wiele wizyt studyjnych szkół międzynarodowych, dyrektorów z różnych placówek, z, między innymi z Izraela, Norwegii, Brazylii, którzy przyjeżdżają do naszej szkoły po to, aby się inspirować. Oczywiście jesteśmy, zawsze podkreślamy, że dążymy do, do pewnej doskonałości po to, aby przez cały czas rozwijać edukację, ponieważ to jest nieustający proces i my te, mamy tą świadomość, dlatego nigdy nie powiemy, że osiągnęliśmy już pewien, pewien stopień i nad tym się chcemy zatrzymać, tylko przez cały czas chcemy, chcemy się rozwijać, no bo to też jest pewne wyzwanie dwudziestego pierwszego wieku. W naszych planach mamy otwarcie takiego lokalnego laboratorium przyszłości, które będzie otwarte na lokalną społeczność, gdzie będziemy mogli promować wykorzystanie nowych narzędzi w edukacji, będziemy pokazywać, jak można pracować z, z iPadami, jak programują nasi uczniowie. Mam nadzieję, że już niedługo o tym usłyszycie. Mamy też w planach zrewolucjonizowanie polskiej <laughs> edukacji i stworzenie takiej platformy internetowej do edukacji zdalnej, ale o tym powiem jeszcze już niedługo, natomiast no, wszystko jest w fazie tworzenia. Reasumując to, co mogłabym po-, powiedzieć o wdrożeniu nowych technologii, o iPadach w edukacji, one stanowią pewne uzupełnienie tradycyjnych metod nauczania, to znaczy, że nasi uczniowie wykorzystują je na lekcjach, ale również korzystają z książek, z zeszytów. Dla nas najważniejszy jest pewien balans i dla naszych uczniów również. Natomiast warto podkreślić, że lekcje z wykorzystaniem iPadów bardzo zwiększają zaangażowanie naszych uczniów.
Dla nich jest to po prostu naturalne środowisko i z którego bardzo się śmiało korzystają. Pracujemy w systemie jeden na jeden, czyli każdy uczeń ma swój, swój iPad. Umożliwia to uczniom uczenie się niezależne, współpracę z rówieśnikami, komunikację właśnie poprzez używanie tych bogatych mediów cyfrowych. To również należy podkreślić, że udało nam się sprawić, aby nasi uczniowie używali iPada, używali takiego sprzętu jako narzędzia. Oni widzą, że to służy do rozwoju, do edukacji, że to wspiera ich rozwój, że to nie ma tylko pewnych cech rozrywkowych, ale ma też te cechy edukacyjne, więc to jest też poniekąd nasz mały sukces. Na koniec podkreślę taką chyba największą dla nas wartość, to dostęp do nauki gdziekolwiek i kiedykolwiek. Bardzo ważny jest ten aspekt, ponieważ on tak naprawdę otwiera bardzo dużo możliwości i nie zamyka nas tylko w klasie, tylko otwieramy się tak naprawdę na, na wszystko. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć na żywo, jak wygląda przyszłość edukacji, oczywiście zapraszamy Was do Edison Primary School. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
All right, welcome, ladies and gentlemen. Uh, my name is uh, Chris, and I am the director of the English program here at Edison Primary. And I'm going to be speaking a little bit more in detail about our curriculum and how we implement uh, Apple iPads into the classroom and how we tie that in with our curriculum. Um, next slide, please. Um, so of course, I C T is something that's very important for students to young from a very early age. Uh, we live in uh, a time where uh, careers are based on technology, and students need to really become comfortable with using technology as early as possible, because this is something that's going to continue to develop in our future and something that students will see in their future careers for sure. Um, of course, when it comes to I C T, we have to think about three things. We have to think about learning through I C T, learning with I C T, and learning about I C T. And of course, all of these things are tied together within our curriculum. Um, the approach is very simple. Of course, we are learning about I C T together if we're using I C T to learn. And of course, learning through I C T, we can make sure that all of our lessons are cross-curricular, which is something that's also very important. A lot of teachers may think that during English lessons, they only have to learn about English, or during math lessons, they only have to learn about math. But that's not true. We can combine English, math, and art all together in one lesson through I C T and using I C T. So it really helps us to make things cross-curricular, and that really helps engage students during lessons as well. Next slide, please.
Of course, the Apple iPad is something that is very important to us here at Edison Primary School because we want to move away from the classical stereotypes of learning, uh, which is sitting at a desk with an open book, uh, sitting and listening to the teacher or looking at the blackboard for an hour straight. Uh, but that simply just does not work, especially in the younger grades. Um, so the Apple iPad and its built-in features allows uh, all learners to feel comfortable in the classroom. Of course, we have many different styles of learners. We have auditory learners, we have visual learners, we have kinesthetic learners who need to be more hands-on. And there are many different kinds of applications that allow these learners to be successful in the classroom. Um, so, for example, students who have problems with a writing, uh, they can actually type to Siri, uh, or they can speak to Siri. And Siri will help them um, with their goals in uh, reaching certain applications or maybe having to write something down. They can use their voice, voice notes uh, to copy things from the lesson as well if they're having problems with their writing. Um, they can also use it for dictation. Um, so thanks to the built-in microphone, uh, they're not limited to just writing or typing. And they're able to actually dictate their work as well, which can help with their reading, uh, which can help with their listening back. Um, speak screen and speak selection. So students have uh, the contact uh, where uh, the option on an opportunity on the iPad that the iPad reads back to them highlighted specific text uh, that they want to hear. So students who may need help with pronunciation, especially in the early years, are able to select the text and the iPad will read the text back to them, which will help them understand uh, the vocabulary and will also help with the pronunciation and exactly how they should be reading the word. Um, and of course, typing feedback. Um, students can have a word spoken back to them. Um, they can also have suggested words given to them if they're looking for synonyms for certain words. Uh, and it also helps them with certain spelling patterns. Uh, voiceovers as well. Not all notes need to be taken on a piece of paper. Um, students can easily take a picture of what is going on during the lesson, and they can create a voiceover over the picture, which they can then go back and listen to. And that's something that's very important, especially for auditory learners, uh, that they can go back and that's something that they're comfortable with studying for. Next slide, please. Um, there's tons of built-in creation apps. As you can see here, all the pictures that we have here are from our school, Edison Primary, and you can see what a typical lesson looks like. Um, we have a smart board in each classroom. We have an Apple laptop for the teacher as well, and each student uh, has their own personal iPad that they can use and that they can connect with the smart board as well using Apple T V, so they can share their work with students. It's very important for students to be creative during lessons. Um, and as I said before, cross-curricular learning is something that's very important and that Apple makes easy with the built-in applications. Um, applications such as uh, Pages.
not only for students, but also for teachers, um, to create contact, to uh, and actually explore different ideas, to um, show what the targets are and learning objectives are for the lessons, to help build vocabulary. Um, Pages is something that is used on a daily basis here at Edison Primary. Um, we also have something as easy as numbers, where we're able to create different types of charts and different kinds of documents to analyze data, which is very important uh, for I C T, for math, for science. We can tie all of these things in together and students can see uh, and have everything in one place. Um, Keynote, of course, uh, to present ideas, to show different images, to show different diagrams, to actually present their findings. Um, is something that students use, uh, and they're able to be creative because each student can create their own presentation how they best see fit for the lesson. And that's the beautiful part about it, that there's so many options to create and to be successful in creating. Um, iMovie, where they can create their own videos and they can cut and edit everything together, um, which can also uh, be very powerful. Um, GarageBand for lessons during music. Uh, students can create their own music, which is something that's very powerful. Um, students are able to explore different instruments that maybe they wouldn't be able to explore in real life. Uh, types of exotic instruments that maybe aren't found in their country. Uh, they're just one click away at their fingertips, uh, exploring the sound of these different instruments and creating different sounds and creating different songs and music and beats and putting it all together during a project. Uh, it's something that really engages the students, and it's much uh, different from a typical music lesson. And of course, clips as well, uh, where they're able to do different kinds of animations, different work with clay, uh, create videos, titles, uh, share slides. And they have many, many applications. And these are just the built-in applications that comes with the Apple right out of the box. So you don't actually need to download anything. All these applications are already available and don't even require internet access. So you're able to access them right away. You're able to be creative right out of the box. Uh, but there are also tons of third-party extension apps Um, that are also very powerful uh, for the use in the classroom. Next slide, please. Um, so student learning activities. We can even combine applications um, to further help our students uh, be engaged during lessons and to further kind of um, assess their learning as well. Assessment is something that's very important as a teacher, to assess your students to see uh, where they need help, and uh, self-assessment is something that's very important for students. Um, so this example here is something that we can use, something from clips that can be directly um, put into numbers as well. So students can read text uh, at an appropriate rate and accuracy and expression. Um, so, you know, reading, especially at an early age, is something that's important that students develop. Now, if students are recording themselves reading during clips, that is something that they can bring into then Pages, uh, and uh, they can help track their statistics, their performance, their speed, their accuracy of reading. And most importantly, they can gather this all into one portfolio. Um, so as their reading is progressing and as they're getting better, they can go back and listen to what they used to sound like reading and how they sound like reading now, and things that they need to improve on, whether it be the accuracy, whether it be the pace, whether it be the pronunciation.
These are all things that they can see and have, uh, and, and they have the ability to have this portfolio uh, all uh, in the in, in on one iPad. Um, this is something that's important for teachers too, to see the progress. This is something that's important for parents to see their child's progress uh, in, in, in reading. And uh, this is exactly how we're able to combine different apps during lessons and use the different, um, um, the different important features of each app individually to bring it all together into kind of one kind of learning environment. And of course, to track assessment. Next slide, please. And another one, so documenting learning and collecting data. So for example, if students are um, much quicker using the Apple Pen, that's something that's very beneficial for them. Um, they're able to take a snapshot of something that they're working on, whether it be a science project, whether it be a math equation. Um, they're able to use their Apple Pens to kind of jot everything down quickly. And they're able to then save what they've been working on during class time into notes. So they have everything together in one area. So when they go home and study or when they go home and revise, everything is nicely put together in one area for the student to access. Um, and that's something that's important, is being responsible and being organized. Uh, the older that students get, uh, they need to be more responsible for their own learning, and they have to know that their parents aren't always going to help them with all their schoolwork. They have to become independent learners, and that's something that we try and teach at a very early age. And it's these applications that allow us to kind of track and have everything in one place. Um, with regards to uh, the old kind of fashion learning, I guess we could call it, where students have ten different notebooks, they have to carry a very heavy backpack. The iPad allows all those ten books to be in one, and it's very light and it's very easy to carry around, and it's just very easy to work with and very easy to start learning. Um, as, as opposed to kind of finding your notebook, opening your notebook, by the time you write down the date, by the time you write down the title. But with the Apple iPad, all you have to do is open and you're ready to go. You're ready to be creative. Uh, you're ready to collect data. You're ready to learn. And that's what's most important for us as teachers as well, is to getting down to the learning. Okay. And uh, most importantly, uh, uh, introducing uh, schoolwork uh, into the classroom is something that's very important. It's a very uh, powerful app uh, for students, for teachers. It's basically a one-stop shop for your classroom where students are uh, able to submit their work that the teacher has given them. Um, teachers are able to hand out worksheets. Uh, we're able to save on paper and on printing because everything is obviously digitally uploaded onto schoolwork. Um, the students have everything in real time. They're able to collaborate with other students anywhere, anytime, especially with the most recent pandemic. We weren't even allowed leaving our homes. Um, this is something that was very important for our students to kind of transfer the learning home, where they're able to collaborate with others, uh, all using schoolwork, uh, and not having to rely on, you know, textbooks or activity books or notebooks. They're able to have everything in one area, and it makes it a lot more organized uh, for students to use as well. Especially if teachers grade things and they're handing back assignments, they can grade it right on their iPad and they can send it right back to their student. So it kind of lowers the time for assessment and the feedback that a student gets. And it's very important for students to get feedback as fast as possible so they know how to improve uh, for next lesson.
And of course, uh, we can view class and student progress. So we can see and we build a portfolio essentially of all the students' work. And anytime we have parent-teacher meetings, it makes it very easy for the teacher to communicate with the parent exactly what the strengths and weaknesses are of each student and exactly um, how we can work with these strengths and weaknesses uh, uh, moving forward within the curriculum. Um, you know, it's just a collaboration of work between uh, the students, the teachers, and the parents. Uh, everything is in one place. We're building together a, a solid portfolio that at the end of the year and even throughout the years of primary students, this work will always be there, and the students will always be able to go back and say, wow, look how much I've improved in my writing. Look how much I've improved in my reading, and all different aspects that are cross-curricular, of course. Um, so Apple uh, uh, Classroom and Apple Schoolworks are, are two very important apps, and especially with all the different built-in apps, it's very easy for students just to be creative as quickly as possible. Uh, they're able to just learn, be engaged during the lessons, and that's something that's very important because the second a lesson becomes boring for students, that's when the learning stops. That's when they start getting distracted. But if they're in control of their own learning and they're able to pick the applications that they want to use to be creative and to uh, kind of go on this journey within education, that's something that they become personally responsible for. And that's where we see uh, the kind of growth in learning and throughout our curriculum. So these are the things that we implement here at Edison Primary School. Um, so thank you kindly for listening to my presentation, and I encourage you to check out the applications on your own time, as you will see how powerful they can be in the classroom. Thank you.